Yo bro, z tej strony Kacper. Jeżeli kliknąłeś ten film, to najprawdopodobniej jesteś chudym chłopaczkiem i nie chodzisz na siłkę. I w tym filmie właśnie wyjaśnię Ci, dlaczego musisz, tak kurwa, musisz zacząć chodzić na tą jebaną siłownię. I wyjaśnię Ci, dlaczego moim zdaniem jest to najlepsza decyzja, od czego również ja zaczynałem, także lecimy. Uświadom sobie, że ćwiczenie na siłowni to nie jest tylko rozrost mięśni i przerzucanie żelastwa, tutaj chodzi o Twoją głowę. Podczas ćwiczeń naprawiasz i polepszasz swój charakter i dyscyplinę, a to jest niezbędne w życiu codziennym, czy chociażby do budowania biznesu, czy nawet do stworzenia przyszłej rodziny, tak? Tutaj chodzi o przeprogramowanie głowy. Jeśli sumiennie ćwiczysz na siłowni, jesteś zdecydowanie bardziej odporniejszy na stres. Jesteś zdecydowanie bardziej opanowany. Trudniej cię wyprowadzić z równowagi. Również, jak już ćwiczysz trochę, tam parę tygodni, to już widzisz swoje pierwsze rezultaty. I dzięki temu jesteś w swoich oczach zdecydowanie bardziej wartościową osobą. I dzięki temu czujesz się zdecydowanie bardziej pewny siebie. I pamiętaj, jak dbasz o jedną rzecz, tak dbasz o wszystko. Więc jeżeli zaniedbujesz sylwetkę, to się przekłada na wszystkie inne elementy życia, tak? Czy to rodzina, relacje z innymi, biznes, praca, szkoła. Na wszystko to się przekłada. Tak jak mówię, jak dbasz o jedną rzecz, tak dbasz o wszystko. Oczywistym jest to, że będziesz miał więcej energii, tak? No jest to oczywiste. Jeśli świadomie wychodzisz ze swojej strefy komfortu, żeby iść na siłownię, przerzucać te żelastwa i da- dawać siebie sto procent, dzięki temu podnosi się w twojej głowie dopamina, dlatego że zrobiłeś coś świadomie ciężkiego, wymagającego dużego skupienia, no i dzięki temu dostajesz energię. I bardzo ważne jest to, że poprzez budowanie sylwetki budujesz pewność siebie. Więc przez, przez te przerzucone kilogramy, ciężary, to udowadniasz sobie na każdym treningu, że jesteś wartościową osobą. I dzięki temu pokazujesz sobie, że jak chcesz, to potrafisz. A jak wiesz, pewność siebie w życiu odgrywa kluczową rolę. No żeby po prostu nie być pizdą. A jak wiesz, w obecnym społeczeństwie niestety jest to coraz częściej spotykane. Przez ten zbytni konsumpcjonizm, oglądanie Netflixa, scrollowanie mnóstwo TikToka, Reelsów, Shortsów, zjedzenie śmieciowego żarcia, walenie konia po kilka razy dziennie. Stajemy się coraz słabsi, no i ta pewność siebie podupada. No i dopiero na końcu, na samym końcu jest ta nagroda w postaci sylwetki i siły. Dzięki temu wyglądasz zajebiście, a jak wiadomo, każdy ocenia innych podświadomie po wyglądzie, tak? Jakby no to jest normalne, tak to wygląda w tym świecie.
To jeszcze jesteś silny, dzięki temu twoja przyszła rodzina dostanie silnego mężczyznę, a nie jakiegoś soyboya. Jeśli jesteś młody, to najprawdopodobniej nie masz jeszcze jakiegoś takiego celu w życiu. Nie wiesz jeszcze, nie wiesz jeszcze, co chcesz robić i tak dalej. Dlatego uważam, że w twoim przypadku budowanie sylwetki to jest najlepsza możliwa opcja, jaką możesz wybrać. No to teraz możesz spytać, no dobra Kacper, no to jak mam zacząć z tą siłownią? No to już ci mówię. Weź wodę, jakieś ciuchy do przebrania i znajdź w swojej okolicy jakąś siłownię, na którą możesz chodzić, tak? Po prostu pójdź. Pomachaj tymi hantelkami, powyciskaj, poruszaj tymi maszynami. Nie musi to być mocny trening, naprawdę. Na samym początku lepiej nawet nie, bo się jeszcze zrazisz do tego, tak? Zrób lekki trening. Nie musisz się naprawdę wysilać, bo tak jak już wspominałem we wcześniejszych filmach, regularność, a nie intensywność. To jest klucz do sukcesu we wszystkim. I może być tak, że boisz się, że inni będą cię oceniać. Ale naprawdę, stary, ludzie mają w ciebie wyjebane. Naprawdę. Są za bardzo skupieni na swoich celach, żeby patrzeć, kto tam nowy na siłownię przyszedł, co nie? A po drugie, każdy kiedyś zaczynał, mordo. Nawet największe karki na siłce kiedyś były chude i dopiero zaczynały, robiły błędy jak każdy inny człowiek. Więc wyluzuj, naprawdę. A i pamiętaj jeszcze jedna rzecz. Nigdy nie omijaj dnia nóg. Jak ty chcesz, mordo, prowadzić wielomilionowy biznes, jak ty, kurwa, pominiesz jakiś dzień nóg? Kumasz to, co nie? Kumasz to. Dlatego, mordo, wypierdalaj na trening. Pozdro.